Alleluja, alleluja. Panie Jezu, daj nam zrozumieć Pisma. Niech pała nasze serce, gdy do nas mówisz.
Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Uczniowie opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak poznali Jezusa przy łamaniu chleba. A gdy rozmawiali o tym, On sam stanął pośród nich i rzekł do nich: pokój wam. Zatrwożonym i wylękłym zdawało się, że widzą ducha, lecz On rzekł do nich: czemu jesteście zmieszani i dlaczego wątpliwości budzą się w waszych sercach? Popatrzcie na moje ręce i nogi, to ja jestem. Dotknijcie się mnie i przekonajcie, duch nie ma ciała ani kości, jak widzicie, że ja mam. Przy tych słowach pokazał im swoje ręce i nogi. Lecz gdy oni z radości jeszcze nie wierzyli i pełni byli zdumienia, rzekł do nich: macie tu coś do jedzenia? Oni podali mu kawałek pieczonej ryby. Wziął i jadł wobec nich. Potem rzekł do nich: to właśnie znaczyły słowa, które mówiłem do was, gdy byłem jeszcze z wami. Musi się wypełnić wszystko, co jest napisane o mnie w prawie Mojżesza i u proroków, i w psalmach. Wtedy oświecił ich umysły, aby rozumieli Pisma. I rzekł do nich: tak jest napisane, Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. W imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jerozolimy. Wy jesteście świadkami tego. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
I to jest właśnie ten dzień, moje kochane dzieci, że wy tutaj teraz jesteście na pierwszym miejscu i gromadzimy się tu zaraz bliziutko ołtarza. Znowu zrobimy takie zamieszanie ogólne. Ruszymy krzesła, będziemy się tłuc, będziemy przestawiać, znajdziemy miejsce, usiądziemy i będziemy sobie rozmawiać o tym, co nam dzisiaj mówi Pismo Święte. Gotowi?
Nie słyszę. Dzieci macie powiedzieć tak, proszę księdza, albo w skróconej wersji tak. Gotowi? Rodzice mówią za dzieci. Gotowi? A teraz dzieci mówią gotowe? Nie. Rysiu, kto cię uczył religii w podstawówce? Na powtórkę. Chodźcie dzieci, chodźcie. Nie słuchajcie tych dywersantów. A gotowa jest tu nasza królowa. Ale ty masz przepiękną tę sukienkę. Wiesz, jak ten kolor się nazywa? Różowy, ale to chyba taki specjalny jest różowy. Jakbyśmy estetki, panie, jak taki kolor różowy to jaki? O, Irenka wie, a to modnisia. Chodźcie, weźmiemy te krzesła. Każdy sobie bierze krzesło i ciągnie za sobą. I tłucze się jak tylko można. Tak. Dobra. Ale nie wszyscy tam, tu koło mnie z tej strony też. Pomagamy, pomagamy dziewczynom. Chodź tu w różowym kolorze koło mnie tu. Chodźcie na tą stronę. Chodźcie tu. O, taka dzielna dziewczyna. Dobra. Okej. Odwrotnie. Dobrze. Każdy ma swoje? Ale tu, o, tak bliżej. Nie tam gdzieś chodzicie mi pod ścianę. Zrobię miejsce, żebyście widziały te swoje pociechy. Te wasze córki i synów i wnuków. Piękni są, super. Dobrze. Przypomnijmy sobie nasze imiona. Ja jestem ksiądz. Jak ja mam w ogóle na imię, wiecie? Ksiądz Zbyszek. Zbyszek. Ty jesteś?
Krystian.
Krystian. Proste, łatwe do zapamiętania.
Nathan. Nathan.
Natan. Mówcie głośno, ja już jestem głuchawy, nie? Nie mam jeszcze aparatu słuchowego, ale muszę. Tak, Krystian, Natan. Ty masz na imię? Jeszcze raz? Okej, nie zrozumiałem. Kto mi powie? Mama albo babcia? Sofia. Przepiękne imię. Greckie. Znaczy mądrość.
No.
Okej, wyraźnie ktoś dorosły niech mi powie. No, ładnie, pięknie.
Mateusz.
No i to jest ludzkie imię, Mateusz, proste. Proste, łatwe do zapamiętania. Tu jest, poznaję, bo podobna taka do rodziców, to jest Motykówna. Ja masz na imię?
Alexandra.
Aleksandra, bardzo dostojne. I ty masz na imię?
Krzysiu.
A Krzysiu to takie swojskie, nie? Krzysiu taki sąsiad z podwórka, fajnie. A ty jesteś?
Emilia. Emilka.
Emilka. A twoja maskotka jak ma na imię?
Kingy.
A, King, super.
King.
I ty jesteś?
Guys, it's a kangaroo. What's her name? Her name is Emma.
Aha, Ema. To nie są żarty, mieć na imię Ema, nie? Fajne. I ty jesteś.
Julia.
A weź sobie krzesło, co będziesz pokutować? Siądź sobie. Daj spokój. Jeszcze się nastoisz w życiu tyle. A powiedz mi, jak ty masz na imię? I on powiedział, i to wyraźnie, ale jeszcze raz. Jeszcze raz mi powiedz.
Jeszcze raz, bo ksiądz nie słyszy.
Okay.
Antek.
Antek? Antek. Poważna literacka postać wielkiego naszego...
On jest baby.
<laughs> Widzicie, jak dzieci wezmą sprawy w swoje ręce, to zaraz jest jakoś tak fajniej, nie? A nie tak ponuro. Dobrze. A tam dwójka przy mamie siedzi, nie przyszły. Dobra, nie będę was już wyciągał. Siedźcie sobie. Słuchajcie, dzieci. Musimy coś powiedzieć waszym mamom, tatom i babciom i dziadkom. Musimy ich trochę nauczyć, po co my tu jesteśmy. Jaki dzisiaj jest dzień?
Wszyscy siedzą i jedzą.
Wszyscy siedzą i jedzą, dobrze. <laughs> No, wiecie, po co jest niedziela? A jak się nazywa ten dzień dzisiaj? Tak, to jest Monday, to jest Friday, poniedziałek, wtorek, co to jest za dzień?
Niedziela.
Niedziela! Niedziela to jest ważny dzień. Zgadzacie się, że niedziela to jest ważny dzień?
Sofia.
A dlaczego niedziela to jest ważny dzień? Kto mi powie? Oprócz tego, że jest ważny, bo wszyscy siedzą i jedzą, nie?
Ale czemu jeszcze niedziela to jest ważny dzień?
Bo idzie się do kościoła.
Słyszałyście? Bo idzie się do kościoła. I to jest dobra, bardzo dobra odpowiedź. A dlaczego idzie się do kościoła?
Żeby świecić się chlebem.
Żeby święcić chlebek. I to jest też bardzo dobra odpowiedź, bo my święcimy chlebek i wiesz, co się z tym chlebkiem dzieje, jak go poświęcimy? On się staje nie tylko poświęconym chlebkiem, ale staje się samym Panem Jezusem. No, nie wiedziałaś? A teraz już wiesz. On się staje Panem Jezusem i mówi tak: dobrze, że tu jesteście, bo ja chcę być z wami. I zawsze wtedy, kiedy poświęcicie ten chlebek, to ja przychodzę i jestem z wami. Bo jak mamusia twoja i tatuś przyjdą tutaj do komunii, to ja im dam ten poświęcony chlebek i powiem: ciało Chrystusa. Sam Pan Jezus do nas przychodzi w tym chlebku. I to jest niedziela. Idziemy do kościoła, przychodzimy tu, żeby poświęcić chlebek, żeby Pan Jezus przyszedł do nas i wiecie co? Za każdym razem, kiedy to robimy i kiedy Pan Jezus do nas przychodzi, to On nam chce coś powiedzieć. Ciekawe, jakbyśmy spróbowali zgadnąć, co Pan Jezus nam chce powiedzieć, kiedy do Niego przychodzimy. Takie bardzo ważne słowo, które wszyscy ludzie, i dzieci, i dorośli, jak usłyszą, to są bardzo szczęśliwi. A co wam mówi mama, jak czasami nawiedzi ją dobry humor? Zdarza się. Jak was przytuli tak serdecznie do siebie, obejmie ramionami, pocałuje w czoło i powie tak: ja ciebie
Kocha.
Ha, ha! Słyszałyście to? Ja ciebie kocham. To jest to, co chcemy usłyszeć wszyscy. Prawda? Zdarzyło ci się, że twoja mamusia powiedziała ci, ja ciebie kocham?
Mama, uważaj, będzie odpowiedź. Tak czy nie? Na pewno, zapomniałaś sobie, niedawno ci tak mówiła. Ja ciebie kocham. I to nam mówi Pan Jezus. Każdy z was, po kolei. Mateusz. Pan Jezus przychodzi dzisiaj i mówi: Mateusz, ja ciebie kocham. Aleksandra. Pan Jezus przychodzi do ciebie i mówi, jak ci mamusia mówi, Ola czy Aleksandra? Aleksandra? Mama, tak oficjalnie mówisz do dziecka, Aleksandra? Nie Ola? <laughs> No niech będzie. Pan Jezus przychodzi, Aleksandra, kocham ciebie. Wszyscy po kolei. Tak właśnie robi Pan Jezus. Pan Jezus nas kocha. Po to tu przychodzimy, żeby to usłyszeć od Niego. I jeszcze jedną ważną rzecz nam powie Pan Jezus. Jakby się zdarzyło, że zrobiliście coś nie do końca fajnego. Zdarza nam się zrobić czasami coś takiego niedobrego? Zdarza się, nie? Zdarza się. To Pan Jezus mówi, wiecie co? Zapomnijmy o tym. Ja wam to daruję. Jest następny dzień. Na pewno się poprawicie. Pan Jezus nas kocha, przebacza nam to, co było niedobre i daje nam samego siebie. Przychodzi do nas jako nasz chleb, jako nasz pokarm, jako nasz przyjaciel. I to by było na tyle na dziś. Zabieramy krzesła z powrotem. Każdy z nas tu przyszedł z całą swoją historią, z całym swoim szczęściem i nieszczęściem. I każdy z nas ma tę świadomość, że ludzkimi siłami nie jesteśmy w stanie ogarnąć tego wszystkiego, co stanowi treść naszego życia. Że są wydarzenia i momenty takie, kiedy po prostu jesteśmy bezsilni i bezradni i że bywa tak, że łza się ciśnie, że gorzko się robi na sercu i niemal automatycznie przyzywamy pomocy kogoś z wysoka. I to jest właśnie ten konkretny moment, kiedy trzeba powtórzyć z takim całkowitym zawierzeniem: Jezu, ufam Tobie. To jest moment choroby, to jest moment jakiegoś nieszczęścia w rodzinie, to jest moment, kiedy opłakujemy kogoś, kto odszedł. To jest moment, kiedy boimy się jutra, a często tak bywa.
I trzeba nam pokrzepienia na duszy. Trzeba nam takiego wzmocnienia wewnętrznego. Nigdy nie traćcie nadziei. Zawsze powtarzajcie z zawierzeniem: Jezu, ufam Tobie. Na początku tej mszy świętej mówiłem wam, że ofiaruję ją jako mszę gregoriańską za moją ciocię, ale też zanim zdążyłem przyjść tu do kościoła, to już zdążyłem otrzymać telefony z Europy z prośbą pomódl się za mojego brata. Albo jakąś informację pod tytułem: ktoś potrzebuje naprawdę Bożego pocieszenia, Bożego wsparcia. Weź to ze sobą na tę mszę świętą. Chcę wam powiedzieć, że zawsze staram się ogarnąć takie prośby, intencje i wy również zawsze miejcie odwagę Panu Bogu z zaufaniem te swoje sprawy powierzać. Tym wszystkim, którzy dzisiaj potrzebują takiego słowa pokrzepienia, chcę powiedzieć, Pan jest Panem życia i śmierci. Pan jest Panem naszych losów. Pan jest Panem historii. On nas nie zawiedzie. Wyraźmy nasze wobec Niego zaufanie. Jezu, ufam Tobie.